Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy nowy tydzień. Właściwie wczoraj był pierwszy dzień tygodnia, ale yy, utarło się, że poniedziałek jest pierwszym dniem tygodnia. Więc no, ja też zaczęłam. Zaczęłam mm, no, w miarę intensywnie załatwienia w Urzędzie Miasta, yy, jakieś tam sprawy. No i później umówiłam się z panem Złota Rączka, pan Jasiu. Pewnie go niedługo poznacie, ponieważ jak będzie robił, ja będę kręcić, to, to go zobaczycie. Oczywiście, jeśli pozwoli na y, publikację swojego wizerunku, ale myślę, że nie będzie miał zbyt y, y, no, oporu, <laughs> żeby, żebym go tam gdzieś uchwyciła na kamerze co jakiś czas. Dzisiaj wymienialiśmy zamki, znaczy się nie wymieniliśmy, <laughs> ale kupiliśmy. Moje drzwi, które tam są, to są drzwi starego typu i już zaczę- zaczęły robić problemy, bo wszystko co stare to <clears throat> no już tych części za bardzo nie ma. I tam były różne rozstawy, one są grubsze niż zwykłe drzwi, mają inne rozstawy dziurek, klamek, na wkładki i, i, i na wsuwki tych wkładek. No, y, trochę zabawy z tym było. <laughs> Jeździliśmy od sklepu do sklepu, bo nigdzie nie było tych wkładek, które potrzebowaliśmy. Y, ale w, w, no, udało się, udało się je kupić. Ale no, zajęło nam to sporo czasu. I yy, yy, pan Jasiu nie wziął sobie wszystkich narzędzi, które powinien mieć, bo tylko tak przyjechał obejrzeć, ale już się pali do pracy, <laughs> więc umówiliśmy się, jako że jutro nie mogę yy, być na galerii, więc na środę. I, yy, no i będziemy działać. Będą wymienione w pierwszej kolejności zamki i kontakty, a później no powolutku wszystko do przodu. Yy, przyniosłam już mój stół z samochodu. Jest rewelacyjny, jest duży, tak jak chciałam, w miarę wysoki, nie za wysoki, a dobrze się będzie na nim pracować, więc jak tylko będzie ten prąd zrobiony już taki w gniazdkach, bo najgorzej, że w gniazdkach nie ma prądu niektórych, no pan Jasiu mówi, że sobie z tym poradzi i, i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będę mogła zacząć coś tam kombinować. Nie za dużo, bo Jest zimno tam i, i póki się nie ociepli, no to długo tam nie wytrzymam. Więc powolutku, powolutku. A na razie pracuję w domu, <laughs> jak zwykle, na kolanie, w, mo- w moim pokoiku, który służy mi trochę za warsztat i jest po prostu <laughs> zagruzowany, ale no cóż, no, gdzieś muszę pracować. No i wczoraj sobie malowałam. No sporo malowałam. I żadnej pracy nie skończyłam. <laughs> Znaczy do poprawki są tam jakieś tam... Yy. Kupiłam sobie, ostatnio Wam pokazywałam te deseczki, yy, które yy, były w Action i już je zagospodarowałam. Yy, jeden aniołek i drugi aniołek. Tak mi mniej więcej wyszły. Jeszcze ich tam będę, zastanawiam się, czy robić tutaj odciski z modeliny, żeby ta ramka była ładniejsza, bo poprzednim tak robiłam. No, zobaczę. No, w każdym razie jakiś początek jest. Ja tak robię, że zaczynam, yy, a kończę później, jak mi się tam przypomni. Yy, tu jakiś projekt anioła sobie wymyśliłam. Coś takiego na czarnym tle. Mały format. Chciałam zobaczyć, jak będzie się zachowywała biała farba na czarnym tle, jak ten anioł będzie się prezentował. No i tak mi troszkę wyszedł. No też go pewnie będę poprawiać jeszcze. Ja czuję, że jak maluję, to coś mi dolega i no czuję tak jakiś taki niepokój w sobie i, i jakoś taką mm, takie zmęczenie psychiczne. Coś jest na rzeczy, że, że wczoraj tak dużo malowałam, jeden za drugim leciałam. Po prostu coś zaczynałam, yy, prawie skończyłam, ale już mi się chciało następnego i tak dalej. Konie, które lubię malować, tym razem na Bristolu, nie na płótnie. Też do poprawek oczywiście, no i ramkę. Tu sobie wymyśliłam, bo miałam taką starą, właściwie nawet już nie ramkę, tylko podkładkę pod ramkę, że można ją po prostu postawić. No i tu były też dziurki, więc coś musiałam zrobić, żeby te dziurki w płytce zakleić. No to zrobiłam anioła z modeliny. To wszystko tutaj to jest modelina, też jest modelina, tutaj jest gładkie drewienko i pozłocone i taki aniołek mi wyszedł.
No, tu powinna być ramka, ale ta ramka mi gdzieś zaginęła. Został sam anioł z, z podpórką. <laughs> No, taki sobie aniołeczek nietypowy, abstrakcyjny. Tu to podejrzewam, że to jest stan mojej duszy na chwilę obecną, znaczy wczorajszą, bo ja zauważyłam właśnie, że często podświadomość mi podszeptuje jakieś wizje i myślę, że to jest coś z mojej podświadomości, czego jeszcze nie rozgryzłam. Być może jest to jakaś, że jestem w jakiejś matni, w jakiejś, w jakiejś wietrze, który mnie otula, a który jest taki trochę niestabilny. Trudno powiedzieć, o co mi tutaj chodziło. Dam sobie podkładkę, żeby było lepiej widać. To jest taka kobieta, która sobie idzie i rzuca cień gdzieś tam na, na, na drodze swojej. Cień mi chyba trochę nie bardzo wyszedł. Muszę go poprawić. Nie w tym miejscu, powinien być niżej na stopach. A jeżeli jest wyżej, to powinien być pod skosem. No ale na razie jest tak. No, taka. To jest farba akrylowa. Tak sobie to wymyśliłam. Jeszcze podmalowywałam obraz, który kiedyś znalazłam na śmietniku. To jest Leon Wyczółkowski, Martwa natura z owocami. W oryginale jest to akwarela, która jest w Muzeum Sztuki w Łodzi. Reprodukcja. I ona była strasznie wyblakła. Ja ją troszkę podmalowałam, żeby była taka w ciekawszych kolorach, chociaż nie wiem, czy jeszcze jej nie podmaluję, bo mm, jeszcze mi brakuje czegoś takiej, y, takiej, takiej, takiego życia w tym, w tym obrazku. No ale tutaj jest opisana właśnie, że to reprodukcja. Może ten stół zrobię w takich bardziej beżowych odcieniach. Będzie troszkę bardziej kolorowa. I <laughs> moje największe wczorajsze dzieło. Yy, dziwne. Nazwałam go Kolejka po szczęście. Yy, wystawiłam go już na Instagramie, pokazałam. Yy, Paspartu i ramę znalazłam na śmietniku.
A ob-, sam obraz jest na płycie. Taki sobie wymyśliłam. Już go sobie podpisałam, chociaż i tak będę go jeszcze poprawiać, bo nie jestem do końca zadowolona. <laughs> Ale coś takiego, to taka abstrakcja. No to tak. Yy, no może był to niepokój wczoraj, żeby, żeby wszystko dzisiaj się udało, żeby z panem yy, Jasiem się skonsultować. Yy, No i znowu jestem niewyspana, bo znowu w nocy się przebudziłam. Nie mogłam spać, no usnęłam, ale dostałam tam jakieś leki od pani doktor, jeszcze ich nie wykupiłam, na sen, jakieś takie delikatnie działające. Też polecała tą melatoninę, którą też, moi drodzy, polecaliście mi w komentarzach, więc trzeba będzie wypróbować, bo yy, z piątku na sobotę udało mi się przespać noc. Yy, wczoraj chyba też, no i dzisiaj już jest trochę, trochę gorzej. <laughs> Także yy, no muszę coś zrobić, bo się wykończę w końcu z tym niespaniem i organizm po prostu odmówi posłuszeństwa, jak tak dalej pójdzie. Bo dużo pracuję do późna w nocy, a jak uda mi się usnąć wcześniej, to się budzę w środku nocy i no przerąbane, <laughs> że tak powiem, nieładnie. No. No i tyle, moi drodzy. Nie mam dzisiaj jakichś yy, yy, większych rewelacji do zakomunikowania, oprócz tego, że yy, na galerii się coś dzieje, że zaczynają się jakieś prace. Yy, także no powolutku, powolutku do przodu. Yy, no i idziemy. A jeszcze byłam u pani, która bardzo, bardzo lubiła przychodzić na moją galerię na dworcu. Ona pracuje w Urzędzie Miasta obecnie. Jak mnie zobaczyła, to się bardzo ucieszyła. Nie widziałyśmy się dość dawno. No i właśnie jej się pochwaliłam, że reaktywuję moją działalność, że będę tym razem na Świerczyny, że już ją zaprosiłam. A ona jest też członkiem takiej grupy mysłowickiej Detektyw Historyczny, więc podejrzewam, że wieść się rozniesie, że, <laughs> że wracam, że znowu będę działać kulturalnie na terenie Mysłowic. Ja nie wiem, czy Wam mówiłam, jak otwarłam galerię w Mysłowicach, tam na dworcu Stacja Mysłowic, to byłam nominowana do Człowieka Roku jako osoba, która próbuje tchnąć kulturę i sztukę w życie miasta. No, nie zostałam, byli inni kandydaci, bardziej zasłużeni, ale No fajnie, fajne to było miejsce i no nie było wtedy tak, takich możliwości jak teraz, że był internet, że było YouTube i, i, i można było się bardziej pokazać, co się chce robić, że chce się działać na jakiejś takiej zasadzie krzewienia kultury i sztuki wśród naszego społeczeństwa, głównie dzieci, młodzieży, która o dużo sprawach nie wie, nie pamięta, nie, nie zostali wyedukowani. No bo my już też czasem nie wiemy, <clears throat> już nie pamiętamy niektórych spraw, niektóre bierzemy taką oczywistość. <sighs> Także no moim marzeniem kiedyś, ja już to wam mówiłam już dawno, dawno temu, było Muzeum Zabawek, ale niestety to, to jest bardzo duże przedsięwzięcie i yy, może zacznę od czegoś mniejszego, właśnie tą galerię, którą prowadzę. Może w przyszłości się to Muzeum Zabawek jeszcze uda stworzyć, ale to, yy, to na to trzeba dużo siły, przedsięwzięcia, środków finansowych. Chociaż to było dla mnie bardzo, bardzo fajne marzenie i od dawna o nim myślę. Już jak miałam galerię w Mysłowicach na dworcu, to już zbierałam zabawki. Miałam kilka takich fajnych okazów. I też jak chodziłam po targach, to też kupowałam zabawki właśnie z tą myślą. No później to się wszystko gdzieś tam rozmyło, poszłam do pracy na etat. Galeria została zamknięta ze względów finansowych, wtedy sobie nie poradziłam. No, różne tam były przyczyny i psychiczne, i ekonomiczne. I, i nie dałam wtedy rady. Teraz jest trochę inaczej. Jest, y, mam więcej osób wokół siebie, y, mam kanał, którym mogę się pokazać, y, przekazać to, co ch- chciałabym robić. Y, mm, mam nadzieję, że wiele z Was do mnie przyjedzie, że, że będziecie się czuć do mnie, u mnie dobrze. Więc będzie, będzie może większy zasięg tego przedsięwzięcia, bo na, na stacji też chciałam dużo rzeczy zrobić. No nie udało się wtedy, nie udało się. No podejrzewam, że gdyby nawet y, przetrwała galeria wtedy, to dobiłby ją COVID i mm, też, też bym musiała jakoś szukać y, innych rozwiązań, że tak powiem. W każdym razie y, pani, y, pani Agnieszka, <laughs> Agnieszka y, bardzo się ucieszyła, że, że reaktywuje galerię i obiecała, że przyjdzie, że zobaczy. Jest miłośniczką Mysłowic. Ja mam jakieś... Ostatnio znalazłam dwie książki o Mysłowicach, to już jej zapowiedziałam, że, że mam dla niej te książki. Bardzo lubi zbierać proporczyki, jakieś odznaki o Mysłowicach. To też jej kiedyś tam przyniosłam. <laughs> Także bardzo miła osoba, taki aniołek. Aniołek, który pasuje do nasz, naszego Stowarzyszenia Aniołów, ponieważ jak dobrze wiecie, galeria się będzie nazywała Galerią pod Aniołami, bo wy jesteście takimi aniołami i mi pomagacie i wspieracie i motywujecie i, i tych aniołów tak coraz więcej spotykam. Przyciągają, po prostu przyciągają się, idą tam, gdzie czują dobre wibracje, a ja je czuję i, i czuję je od was, więc y, ściągamy po prostu dobrych ludzi, moi drodzy. Ja przez kanał ściąga, ściągnęłam was i będę i, i, i ściągam, y, y, ściągamy teraz tak coraz więcej wspólnie, bo y, mamy te wibracje takie pozytywne, które zaczynają świecić. I jak świecimy, to te inne anioły nas widzą gdzieś tam, <laughs> czują i ja sobie tak to tłumaczę, ale to takie może naiwne, dziecięce, ale takie, takie moje, że, że żyjemy w świecie, znaczy, że ja żyję w świecie aniołów i wy żyjecie przy mnie też w takiej wibracji anielskiej. Także no wszyscy jesteśmy troszkę szczęśliwsi, mając siebie nawzajem. Ja was, wy mnie. Jest jakiś taki przepływ energii pozytywnej i, i dobrze, i tak ma być. I tak bym chciała, żeby tak się działo i, i nadal żebyśmy się wspierali, żebyśmy się motywowali nawzajem. No ja jestem przeszczęśliwa, jak się pojawiły te wierszyki od was. No, no, no cudowni jesteście. Coraz więcej osób pisze te wierszyki. <laughs> Jakiś taki klub rymowanek się, się zawiązał i, i piszecie coraz fajniejsze teksty. Bardzo mi się podobają. Naprawdę szacun dla was wielki, że macie takie talenty w pisaniu wierszy, w poezji. <laughs> Także bardzo wam za to dziękuję. Czytam je zawsze, daję wam serduszka. Tam gdzieś w YouTube ja znalazłam jeszcze jakiś, jakąś opcję podziękowań.
To są jakieś płatne opcje, ale ja je włączyłam, bo gdybyście chcieli skorzystać, to tam coś jest. Nie umiem tego ogarnąć, <laughs> ale wiem, że są jakieś super lajki, super podziękowania, jakieś dodatkowe gify dla y, osób, które chciałyby się wyróżniać w komentarzach, więc mm, jeżeli je widzicie, to dobrze, jeżeli nie widzicie, no to ja nie wiem dlaczego, bo ja tego nie ogarniam. Coś tam miałam włączyć, włączyłam i, i, i jest prawdopodobnie. Pewnie znajdziecie, bo no ja nawet nie wiem, gdzie ja to mam <laughs> wam pokazać. No, mam problemy z tym, z tą technologią, bo nie wszystko potrafię, nie wszystko umiem. Jeszcze te filmy shorty zaczęły się pojawiły. Nagrałam chyba jeden czy dwa, ale też mam z tym kłopot, bo tam jest tylko piętnaście sekund i zawsze mam dylemat, co ja mam tam nagrać przez te piętnaście sekund. No, ale są teraz te możliwości, są te rolki na Instagramie, na jakimś TikToku. Być może będę robiła w przyszłości, jak się będę rozpakowywać w mojej galerii, to będę robiła takie live'y chyba na żywo to się nazywa, albo takie jakieś takie sprzedażowe rzeczy, ale kompletnie nie wiem, jak to się robi. Więc też to muszę opanować <laughs> i, i być może będziecie zainteresowani jakimiś moimi przedmiotami w formie wysyłkowej i, i, i będzie się ten, ten, ten biznes, że tak powiem, kręcił, bo wiadomo, że część rzeczy robię charytatywnie i myślę, żeby robić też zajęcia bezpłatne dla dzieci, które są powiedzmy z biedniejszych rodzin, a częściowo odpłatne. Nie, nie wiem, jak to rozwiążę, żeby, żeby był wilk syty i owca cała. Jak to, jak to ogarnąć. Bo już tam nie chodzi o mnie, tylko chodzi o materiały, bo jeżeli <clears throat> będę prowadziła zajęcia, to materiały się będą zużywać i będę je musiała kupować. Bez finansów będzie to trudne, więc część zajęć muszę mieć płatnych. No ale chciałabym też, żeby mogły w nich brać udział dzieci biedniejsze, z biednych rodzin, czy, czy z domu dziecka nawet, jeżeli u nas w Mysłowicach jest dom dziecka, więc być może zaproponuję jakieś zajęcia tam, może tam będę przychodzić, nie wiem, po prostu wpadają mi pomysły do głowy różne i, i, i któreś może zrealizuję, a niektóre gdzieś o nich zapomnę.
Także to wybiegam tak trochę w przyszłość, w marzenia, no ale tyle bym chciała zrobić dobrego i ciekawego dla, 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 dla dzieci, dla, żeby po prostu wyrosły na mądrych obywateli, żeby nie szły z klapkami na oczach, żeby samodzielnie myślały, żeby pamiętały o naszych korzeniach, żeby się uczyły takich robótek domowych, które, które, żeby guzik mogły nawet umieć przyszyć. No bo teraz to ta młodzież nie zawsze to potrafi. Ostatnio się ucieszyłam, bo moja córka zwinęła ode mnie <laughs> ten tamborek do wyszywania i zaczęła wyszywać. Co prawda miała w tym cel, bo chciała wyszyć sobie inicjały liter na bluzie. I, ale zaczęła, zainteresowała się tym i ten tamborek u, u niej leży i kto to wie, czy nie, za jakiś czas nie siądzie i nie zacznie wyszywać. A dobrze jej to idzie, bo ja wiem, że ona ma talent do takich prac plastycznych, tylko go nie rozwija. Także yy, może kiedyś, tak samo jak ja, w końcu yy, coś weźmie do ręki i stwierdzi, że to lubi, że namaluje coś, coś ulepi z gliny. Nie mam pojęcia. Na chwilę obecną idzie w stronę kosmetologii, yy, makijaży, paznokci yy, i tam będzie się gdzieś realizować w tym, w tym, w tym zawodzie. Myśli o własnym salonie w przyszłości. Co z tego wyjdzie, trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że jej się uda. Ale widzę, że też idzie taką moją ścieżką tak, tak pod prąd, że nie chcę być taka, że tak powiem, korporacyjna, że, że nie chcę pracować w takich biurach czy gdzieś na etacie. Chciałaby pracować na siebie i dla siebie, więc widzę, że idzie moją drogą. Po prostu wolny ptak, kolorowy, wolny. To się będzie zmieniało w czasie, w, w, w ramach jej doświadczeń życiowych. Tak jak i u mnie też, też dużo się podziało, żebym mogła odkryć w sobie jakieś talenty, nietalenty, doświ- nowe, nowe umiejętności. Więc no jest jak jest, no już ja jestem przeszczęśliwa, że, że mogę robić to, co lubię i, i starać się jeszcze to przekazać innym i, i żyć tak, jakbym chciała żyć po prostu.
No, to tyle, moi drodzy. W środę ponawiamy atak na, na, na galerię, na zamki, <laughs> na różnego rodzaju klamki, kontakty. Może poznacie pana Jasia, jeżeli oczywiście się zgodzi i działamy. Działamy, tworzymy, załatwiamy, walczymy, żyjemy. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie.